Ej, dobre, dobre, można. Patrzcie na to. I to wszystkie cztery są szyby do otwierania. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest odcinek z gier podobnych, czy Be Like P C D, Polish Car Driving. A to jest... Ej, czekajcie, aż muszę wam przeczytać nazwę, bo to jest gra, która nazywa się... Yy, P L C D. Polish Lithuanian Car Driving. <laughs> Także jak się zastanawiacie, dlaczego nazywam to grami podobnymi do P C D, bo no ta dosłownie się prawie tak samo nazywa. Tylko to jest polsko-litewska e, car driving. Mamy tutaj nawet przejście chyba graniczne. Granica państwa Rzeczpospolita Polska. A tutaj mamy Lietu-, Lietuvos Respublika. Na Litwę, powiem wam, chciałbym się wybrać, bo mamy już wieloletniego członka ekipy, Enormiego Litwina, e, w ekipie i chciałbym go kiedyś faktycznie odwiedzić. Może motocyklem nawet by się kiedyś udało. Nie wiem, ale chciałbym na pewno to zrobić. Proszę państwa, tak wygląda na ten moment serwer. Nie mam pojęcia, co się tu robi, jak to się robi, jak się gra, ale będziemy próbowali. Jeżeli macie jakieś fajne serwery, które chcielibyście, żebym w takiej serii przetestował, dajcie znać w komentarzach pod filmem. No i oczywiście, jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. Dobra, to jest Kia Ceed Policja. Okej, czy to jest serwer typu y, powgrywane, powgrywane rzeczy, jakieś mapki. Tam się ktoś strzela? O Jezu, ty, jak to... Jak to pędzi? Ej, bo wiecie, co jest najśmieszniejsze? Ja wam zaraz powiem, co jest najśmieszniejsze. Bo już na ten moment ja, ja zaczynam widzieć, na czym ten serwer polega. W sensie na niczym dokładnie. Ale na ten moment jest sześć, siedem serwerów, na których grają ludzie. Tak na szybko jest pięćdziesiąt osób, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt jeden osób w to gra w tym momencie. Ale tu się, mam wrażenie na ten moment, że się tu nic nie robi. Spróbujmy, spróbujmy, ruszmy się. Okej, nie mogę oczywiście. Nie wiem, dlaczego to jest polska policja, ale okej. Sprawdźmy sobie na moment mapę. Może wiecie, może tak wyzywam, wyzywam na początek, a się okaże, że będzie bardzo fajna i przyjemna mapa. Może tak to wygląda. Wiżajny i Sudawskie. Istnieje coś takiego? Czekajcie, włączę sobie awaryjki. Oj, nie wiem, czy są tu jakieś światła w ogóle, żeby włączyć. Yy, powiem wam, próbuję włączyć awaryjki albo jakiekolwiek światła, ale tak... No, nie wychodzi mi za bardzo włączanie świateł na ten moment.
Mogę tylko tak pipnąć. Okej, bardzo głośne. Wiżajny i Sudawskie. Myślicie, że istnieją takie miejscowości? Sprawdźmy to. Wiżajny... Wiżajny... Jest Wiżajny. Wieść w Polsce, w województwie podlaskim, w powiecie suwalskim, na Suwalszczyźnie, siedziba gminy Wiżajny. Ej, faktycznie to istnieje. Zdegradowane... Aha, że zdegradowane z miasta. No dobra, no to kiedyś może nawet to miastem było. To jedziemy sobie, sprawdźmy to. Ale bardzo tu jest wąsko. Musimy się mijać z drugą osobą. Bez właśnie tak giga wąsko. Mamy napis nad swoją głową. To jest jakiś e, chyba ten. To jest jakiś e, feature, o, tak bym to nazwał. Aha, bo może my byliśmy na jakiejś takiej, widzicie, bocznej dróżce. A teraz wjeżdżamy na główniejszą, na Wiżajny, o. Większa miejscowość Wiżajny, moi drodzy. Mamy to. Podjeżdżamy tutaj i co mogę zrobić? Ale tak bardzo, wie, wiecie, jest... Teren jest taki, raz w górę, raz w dół. Ciężko stwierdzić tak naprawdę. Dobra, możemy usunąć samochód, to już jest jakiś plus. A, i do tych samochodów to są faktycznie zaparkowane pojazdy. Ej, ale ten dom, to, te domy są jakieś takie krzywe, bym powiedział wręcz. Dobra, spróbujmy coś zrobić. Weźmy inny pojazd. Okej, jakiś B M W. <laughs> Wygląda, jakby całe menu było inne od razu w tym pojeździe, powiem wam. Wygląda, jakby to się bardzo różniło. A tu co to? Gmina, bib-, Gminna Biblioteka Publiczna w Wiżajnach. Okej. Co mamy tutaj? Ulica Rynek, Kalwaryjska. Dobra. Powiem wam, że mam wrażenie, że to jest tak małe, że na piechotę może będzie łatwiej to ogarnąć, sprawdzić. Tutaj jakby jakiś urząd albo szkoła. Nie, bank! No, no to tak, to jest standard. E, to tego trzeba byłoby robić. E, takie bingo po serwerach. Bank, gmina, jakiś urząd, w sensie bank, kościół. Dobra, my sobie takie, powiem wam, jak jeździmy na przykład na Częstochowę, nie? Z Przemyśla, jeździmy takimi mniejszymi... O Jezu, za głośne, za głośne. Mniej, mniejszymi miejscowościami, to właśnie robimy sobie bardzo często coś w stylu... U, Lexus. Robimy coś w stylu takiego... Ej, czemu te wszystkie samochody są takie głośne? Coś w stylu takiego bingo, czyli właśnie odhaczamy rzeczy, które, które gdzieś tam widzimy na drodze. Jak przejeżdżałem przez te miejscowości, to zawsze właśnie sklep, urząd, kościół i sobie dajemy. Czy to taka wioska, wioska plus, czy, czy jakieś zadupie totalne? No patrzcie, tu już jest taki plus, taka wioska premium wręcz, bo jest le- lewiatan. Ty, a w środku w tym lewiatanie nawet jest Paczkomat? W środku? Co jest? Tu może... O Jezu, ty, mam wrażenie... Nie powinno nas tu być chyba. Mam takie wrażenie, że w tym miejscu nas zdecydowanie nie powinno być. Dobra, wsiadamy. Jedziemy dalej. Czy paczkomat będzie z tej strony? Jest taki wklejony w ścianę paczkomat. O, Ochotnicza Straż Pożarna w Wiżajnach. I powiem wam, że jak się wpisze Wiżajny, to właśnie co, coś takiego jest widoczne chyba. Sprawdzam. Tak, pierwsze co widać to, to co, coś takiego. Taka straż pożarna. Gmina Wiżajny. Od razu jest świetlica gminna w Wiżajnach. Powinna być po lewej stronie. I faktycznie mniej więcej, no mniej więcej taka straż pożarna. Czy możemy tu kamerę sobie odczepić? Nie możemy sobie odczepić kamery. Ale to jest chyba naj, najlepsze miejsce do zrobienia sobie jakiegoś fajnego zdjęcia w Wiżajnach. Ej, czekajcie, Audi osiemdziesiąt. Myślicie Audi osiemdziesiąt? O Jezu, takie malusie to Audi osiemdziesiąt jest. Ej, bez kitu, patrzcie, jakie małe! Na czarnych blachach jeszcze to, to Audi. Dobra, i nie, no to jest za małe trochę, za małe. Weźmy jakiś większy pojazd. Może ta, ta Kia wcale taka zła nie była. Mimo tego, że chyba nie działa tak jak powinno, bo powinna mieć malowanie policyjne, zakładam. Zresztą blachy też ma chyba takie... E, blachy ma zrobione chyba policyjne, ta Kia. Dobra. Zrobiłem sobie zdjęcie w Wiżajnach. I tak, co my tu mamy? Świetlica gminna w Wiżajnach. Sprawdzamy od razu domki, czy możemy do nich w ogóle wejść? Bo takie drzwi są wrzucone, jakby faktycznie można było wchodzić, nie? Trochę. Coming soon, o. Czyli zakładają, że faktycznie coś tu się będzie działo. Chyba że to coming soon jest tak, że wiecie, jakiś twórca zobaczył sobie, o, na P C D jest coming soon napis, to ja też dam i nawet nie wie, o co chodzi. Okej, czyli to wygląda tak. W środku jest dach zrobiony jeszcze. Tutaj możemy przez to przejść. Jakieś takie pole jest. Tutaj te drzwi prowadzą donikąd tak naprawdę. Nie mamy nic. Ze- Okej, z zewnątrz ten budynek jeszcze źle nie wygląda. Tam na górze to, to jest coś takiego dziwnego, ale z zewnątrz jeszcze tak źle nie jest. Ta droga też nie jest zła aż tak. Na pierwszy rzut oka. Tu jest jakaś gospoda nawet, o. No ale tu już wiecie, to są trzy domki na krzyż i zaczyna się robić problem już. Dobra, teraz tak, stąd trzeba wrócić i pojechać na te hangary jakieś. Pytanie brzmi, jak się na nie jeździ? Oho, będziemy straszyć, będziemy udawać policję, ty.
Straszymy innych graczy na P C D. Jezu, ale ten pojazd jest szybki. Dobra, Żyd Kiejmy i Gołda, Prudka, Sejny, Suwałki. Ja pierdykam, co to za nazwy? Okej, Jezusku. Z tej drogi to można wypaść faktycznie. Myślicie, że to jest zrobione po to, żeby sobie wyskoczyć? Szkoła podstawowa w Wiżajnach. Ty faktycznie, ej, te Wiżajny są aż takie duże? Że taką szkołę mają dużą? Ona też jest w polu? Dobra, ja to muszę zweryfikować. Ja, ja to muszę zweryfikować, widzowie. Wpiszę sobie wi- Wiżajny. Ja wpisuję w tym momencie. Wiżajny. Ile osób tam mieszka? Jezu, osiemset osiemdziesiąt dwa i mają coś takiego. Szkoła podstawowa. Ej, jest coś takiego. Wiżajny, szkoła podstawowa. Ej, faktycznie mają chyba taką dużą, ładniejszą placówkę. A, dobra. Ej, faktycznie jest! To po prawej to wygląda jak ta, ta szkoła. Ej, dobra! To szkołę nawet zrobili. Szkołę w miarę oddali tutaj. To, to trzeba przyznać. Ten budynek to z rozmachem zrobili tej szkoły. No tylko jest postawiony póki co w polu. Może to wiecie, w najbliższym update'cie już. Szkoła podstawowa w Wiżajnach będzie lepiej postawiona. Będzie lepiej zrobiona, wymodelowana i w ogóle. Tutaj możemy coś wejść? Nie, chyba nie. Nie ma żadnego wejścia dla nas do szkoły. Bo tutaj dojechać się inaczej nie da. No nie. Ten przedsionek taki też jest na razie niezrobiony. Wiecie co mi się... I dobra, jedna rzecz, którą mógłbym powiedzieć, że mi się podoba na tym serwerze. Oprócz tego, że dzień wygląda tak fajnie, jest taki kolorek całkiem fajny zrobiony. O Jezu, tam w górze coś jest. E, to różnica terenu mi się podoba. Na wielu serwerach tej różnicy terenu za bardzo nie ma. Więc w, w, nawet bym powiedział chyba, że na większości e, serwerów nie ma różnicy terenu. A tutaj faktycznie mamy co chwilę. Oczywiście tutaj jest to już przesadzone, nie? Że ta różnica terenu jest taka dziwna wręcz. Nienaturalna bym powiedział. Ale aczkolwiek właśnie, no... To jest coś innego niż na innych serwerach. Pytanie brzmi, czy to robi ktoś faktycznie na poważnie coś chce z tym serwerem robić? Czy to jest serwer postawiony tak, o, żeby się pobawić samemu? No ale to wtedy chyba go nie włączacie dla, dla ludzi, nie? Jeżeli to jest serwer. Ja uważam, że jeżeli ktoś już stawia serwer i upublicznia go, no to wiecie, no musi być, musi być gotowy na jakąś krytykę, pochwałę, na recenzję takiego serwera.
Dobra, przejdźmy sobie przez to. Mamy nawet wiatrak jakiś. Ciekawe, czy tam w Wiżajnach takie rzeczy są. Ty, ale aż dziwnie, tam w tych Wiżajnach faktycznie tylko osiemset osób. Jest bardzo mało. Dobra, tutaj kolejny domek. Okej, tutaj jest spawn chyba. Mamy pole nawet jakieś przygotowane. A, bo tutaj na Litwę wyjeżdżamy. No ale Litwa to też tak, aż tak chyba nie wygląda, no. Litwa aż tak się od Polski nie różni, że nagle jeździć się nie da. Dobra, ja to muszę zobaczyć, powiem wam. Google Maps muszę odpalić. Dobra, Google Maps. Yy, Google Maps. Google, Google Maps. Wiżajny. Jak to wygląda od góry, te, te Wiżajny, jak one wyglądają? Ej, faktycznie one są zaraz z Litwą połączone, prawie. A, tam jest jezioro ładne. Tam jest jakieś bardzo ładne... Jezioro też się nazywa Wiżajny. Okej, okej. To wygląda całkiem fajnie. Jest lewiatan, bankomat. Dobra, okej, to w którym ja jestem miejscu na mapie? Jak już jest wjazd na Litwę, no to ja już z Wiżajny wyjechałem. Z Wiżajen? Z Wiżajn? Dobra, okej. I sprawdźmy, co jest na Litwie. <laughs> Na ten moment to nie ma nic, jest las. Ja rozumiem, że w bitwie pod, pod Grunwaldem Litwini wystawili trochę gorsze jednostki prawdopodobnie niż, niż Polacy. Dobrze radzące sobie w lesie, ale bez przesady. Wygreliaj. Dobra, sprawdźmy to na mapie od razu. Wygreliaj. Jest, jest coś takiego. Jest coś takiego, ale to jest taka miejscowość, nie jest duża. Grażyszki są bardzo blisko w ogóle, to, to brzmi bardzo ciekawie. Dobra, Wygrelaj. Czy w Wygrelaj coś jest? Czy tu nie ma kompletnie w Wygrelaj niczego? Okej, to ta Litwa na, na ten moment chyba jest po prostu tylko z nazwy na tym serwerze. Bo do Litwy można wjechać, jak, jak widzicie. Można wpaść pod mapę chyba nawet. Chociaż? Można? No można. Samochód spadł. Ja też spadam pod mapę. Yy, gdzie się zrespię? To jest dobre pytanie. Pojawiłem się, dobra, na spawnie albo w okolicy spawnu. No dobra, no ale co mogę zrobić? Dołączyć do zlotu, bo jak rozumiem, wiecie, no może to nie jest jednak serwer, gdzie się zarabia, tylko serwer, gdzie przychodzisz i się ścigasz samochodami. Może tak być.
I co? B M W biorę. Te samochody tak raz... F to start! Jezu, a tu jeszcze inne kontrolki jakieś są. Czekajcie, czy tu jest samochód, w którym ja mogę otwierać szyby? Aż, aż mnie to ciekawi, czy ktoś coś takiego faktycznie stworzył. Ej, dobre, dobre, można. Patrzcie na to. I to wszystkie cztery są szyby do otwierania. Dobra, to jest ciekawy feature. Otwieranie szyb. Ciekawe, jak bardzo by to takie P C D zalagowało. Możliwość otwierania i zamykania szyb. Ale to, to jest już jakaś rzecz. Dobra, sprawdźmy, jak inni ludzie tutaj grają. Kto tu w ogóle gra? Xawery Cup. Jetu Fyru. Jest Elina pięć dwa pięć dwa sześć zero. Ej, ktoś tutaj pootwierał, czekajcie, bagażnik nawet. Można kraść samochody ludziom? Oczywiście, że tak. Dobra, sprawdzam, sprawdzam. Już, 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 oddaję samochód. Ten jak strzela, tu jest zlot na respie. Przy okazji. Okej, ktoś zniknął. Siemano, kolano. Ale Steve tutaj. Ronaldo! Ronaldo tu jest. Pewnie Kevin też jest. Dobra, dobra, czyli są ogrodnik jest też. Dobra, kolego, ale odejdź od mojego sam... No. Otwieram okienko. Ty. Co jest? Zreloadowali serwer? Ej, o co chodzi? Patrzcie na to. Jeszcze raz włącza. Welcome to a realistic roleplay game. The game is still in development, except uh, bugs and limited features. Dive into an immersive environment inspired by real towns and culture. Follow the game for more updates. No to tu brakuje zdecydowanie tych update'ów, bym tak powiedział. Ale widzicie przynajmniej na początek, jak to wygląda, nie? O, czyli tak, zresetowali całkowicie serwer, z tego co widzę. Oho, lubię placki. Tutaj ruszył w bój. B M W E trzydzieści osiem, let's go! O nie, ty, a ten samochód to... Dobra, działa chyba. A żadnych chyba świateł i kierunków nie ma, kierunkowskazów. Play, stop, set volume, stop. Ja pierdzielę, te samochody to tak ciężko wyczuć, który jest w miarę okej. To już ta... To już chyba wolę tę kiję policyjną faktycznie.
Halo, to, po, to policja. Dobra, a jakbym pojechał po prostu trawą? Myślicie, żebym się przebił? Tak mocnym samochodem na wiżajny? Ciekawi mnie w sumie, co autor tej mapy czy, czy tego trybu ma na myśli. Jakby, jakby ktoś wiedział, znał autora, to może dać znać. Co ma w planach, mógłby napisać, co, co faktycznie by chciał zrobić, jak by chciał to zrobić. Ewentualnie jak ktoś ma jakiś swój serwerek, to można też zaprosić i opowiedzieć o takich rzeczach. Śmiało, zapraszam. Tak jak robimy rozmowy z Amaxem, e, z P C D, tak można porobić rozmowy z innymi administratorami czy właścicielami tak naprawdę serwerów, jeżeli jakieś jeszcze istnieją. Tylko pytanie, czy właśnie coś jeszcze istnieje? Bo dawno nie grałem na tych serwerach podobnych do P C D i nawet nie wiem, czy coś jeszcze się ostało. Ty, czekajcie, a tam co jest? Dobra, tam jest szkoła. Tutaj jest to centrum miasta, bo jest sklep, jest straż pożarna, jest świetlica i jest gospoda. Najważniejsze rzeczy są. Dobra, włączam sobie to i sprawdźmy jeszcze tutaj w środku, jak to wygląda. A, nie wiemy, nie sprawdzimy. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że z tego serwera to by było na tyle. Może się będzie rozwijał, bardzo chętnie bym go jeszcze zobaczył kiedyś. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, i samochód mi ucieka, halo, samochód.